Witam Państwa serdecznie. Gościa dzisiejszego programu nikomu nie trzeba przedstawiać. To wirtuoz fortepianu, kompozytor i aranżer jakich mało. A na dodatek zakochany jest w jazzie. Wspólnie zamierzamy zabrać Państwa na wyprawę do fascynującej krainy półtonów i subtelnych dźwięków. Właściwie to ta wyprawa już się zaczęła.
Zwykło się uważać, że posiadanie swojego stylu jest objawem mocy i dojrzałości. Ja myślę, że owszem, swój styl jest objawem mocy, ale jeszcze bardziej jest objawem niemocy tak naprawdę. Tego nie umiem, to mi nie wychodzi, za to się nie biorę, robię to i tyle. Wtedy powstaje własny styl, z reguły już tak po czterdziestce, kiedy już ma się psa, jakieś tam własne zajęcia. Nie jest moją ambicją stworzenie własnego stylu. Moją ambicją jest nieustanny rozwój, nieustanne penetrowanie zjawiska, jakim jest muzyka i nieustanne spotykanie partnerów, dzięki którym mogę się uczyć. Może kiedyś mi się odechce i wtedy zdecyduję się na jakiś swój styl, już będę wiedział, co ja robię, o co chodzi i będą już wszyscy grali, moi partnerzy na scenie w moim stylu. Na razie posiadanie własnego stylu w ogóle nie jest w moim stylu.
Nie chcę nic niszczyć, nie chcę nic zburzyć, nie chcę być w opozycji do czegokolwiek, zwłaszcza jeżeli chodzi o muzykę, bo rozumiem, że muzyka jest potrzebna na każdym poziomie. Każdy człowiek potrzebuje duchowej strawy, jaką jest muzyka, więc wszystkie te zespoły, i disco polowe, i heavy metalowe, i na różnych poziomach, one są potrzebne, żeby każdy mógł jakąś tam, tam no, dostać to, to coś, czym się nakarmi jego dusza. To nie musi być wcale koncert Możdżera. Siadając do pianina czy do jakiegokolwiek, jakiejkolwiek maszynki, która wydawała dźwięki, byłem naprawdę ciekaw, jak to się dzieje, że powstaje muzyka, jak to się dzieje, że powstają piosenki, jak to się dzieje, że, że, że zespoły tworzą takie właśnie muzyczne faktury czy, czy muzyczne konstrukcje, które można nazwać muzyką. Spędzam czas przy fortepianie głównie dlatego, że po prostu na nim tyle lat grałem, ćwiczyłem, posłano mnie do szkoły na fortepian, od piątego roku życia gram na fortepianie, umiem obsługiwać to narzędzie.
Zatem, co takiego szczególnego jest w fortepianie? Co pana w nim tak fascynuje?
To, że tam się nie za bardzo da oszukać, to znaczy trzeba naprawdę mieć ten odskok palca, trzeba rzeczywiście mieć to wyczucie, trzeba mieć te naprawdę tak zwane dupogodziny. Mój ojciec tak do mnie mówił, że trzeba ilość tych dupogodzin tak zwanych, czyli po prostu siedzieć przy fortepianie i ćwiczyć. Te godziny trzeba po prostu przy fortepianie spędzić, żeby mieć dobry dźwięk, żeby mieć dobrą artykulację, żeby mieć dobre frazowanie. I to mi się bardzo w tym instrumencie podoba. Fortepian to jest instrument, nad którym wielu wybitnych ludzi pracowało. To jest efekt wieloletnich poszukiwań konstruktorów i muzyków i <clears throat> wizjonerów. Jak się dołoży jeszcze do tego preparację, czyli osiągnięcia muzyki współczesnej, no to okazuje się, że ten instrument jest naprawdę całkowicie samowystarczalny.
Kiedy poczuł pan, że nie chce się poświęcać wyłącznie klasyce, lecz wyjść poza nią i eksplorować również inne gatunki muzyczne?
Ja od początku wiedziałem, że ja nie będę muzykiem klasycznym. To było dla mnie oczywiste. Yy, muzyka klasyczna miała w sobie jakiś taki pierwiastek yy, z cmentarza, powiedziałbym. Po prostu zawsze to byli nieżyjący kompozytorzy, zawsze to byli yy, artyści, którzy gdzieś tam w sumie grali tak samo. Teraz wiem, że to są niesamowici ludzie, to są awangardziści, ale wtedy oni stawali się tacy, to były takie suche postacie zaklęte po prostu w regułki. Urodził się, miał okresy i umarł. To jest za mało, żeby się w kimś zakochać. Muzyka dla mnie to jest dźwięk i cisza na zmianę, ale nigdy nie ma pełnej ciszy. Nie wiem, czy Państwo próbowali tkwić dłuższą chwilę w zupełnej ciszy. To jest nie do wytrzymania, nikt tego nie zniesie. Nie da się siedzieć w ciszy, po prostu musi być coś, czego się można chwycić. Albo odrobina światła, albo odrobina dźwięku, jakiś zapach, coś. Musi być coś, żeby w ogóle zlokalizować swoją osobę. Nie wiem, dlaczego tak jest, nie wiem, kto to wymyślił, nie wiem, skąd to się wzięło, ale ja to biorę. Cześć ludzie, dobry wieczór, dobry wieczór. Ten utwór nazywa się Praying. Serdecznie Państwa właśnie zapraszamy.
Moim zadaniem jest osiągnięcie pewnego stanu ekstazy podczas uprawiania muzyki, który byłby na tyle czysty i na tyle warsztatowo dobry, żeby był fascynujący dla publiczności. Jeżeli ja czekam wystarczająco mocno na scenie na następny dźwięk, który zagram, jestem ciekaw tego dźwięku, jestem ciekaw, dokąd on mnie poprowadzi, to tak się dzieje, że publiczność zaczyna podążać za mną. Zdarza mi się naprawdę, że ludzie są w jakimś takim skupieniu, że oni są ciekawi, co się wydarzy, co będzie dalej. Tak naprawdę nie gram tego koncertu sam nigdy. Gram na tyle dobrze, na ile dobrze jest mi w stanie pomóc publiczność. Ja bardzo potrzebuję publiczności, żeby ona mnie wspierała, żeby ona za mną szła, żebym ja ich dokądś tam prowadził. Wierzę w to, że między nami jest jakiś astralny kontakt, że wystarczy parę osób, które zjednoczą się ze mną w tym moim wysiłku i ja wtedy mogę naprawdę wysoko polecieć. Jesteśmy w stanie nawet zagarnąć ze sobą trzysta, czterysta, pięćset osób. Powyżej tysiąca, no to już niestety jestem skazany na samotność i już niestety <laughs> muszę kombinować sam.
Staram się naprawdę za każdym razem grać inaczej, bo wtedy czuję się uczciwy wobec publiczności, że to jest niepowtarzalne, że oni dostają coś, co nie jest seryjną produkcją. Także czasami nawet ryzykuję dużo, w momentach jakiegoś dramatycznego kryzysu potrafię walić pięściami albo robić naprawdę dziwne rzeczy, gwizdać, tupać, nie wiem, śpiewać, robić coś, co sprawi, że ten koncert naprawdę będzie inny niż, niż wszystkie. Mam wrażenie, że moi partnerzy na scenie mają y, podobne y, przemyślenia. Ryzykuję to twierdzenie, bo nie sprawdziłem tego. Natomiast to są ludzie, którzy szerzej rozumieją swoje życie i y, kochają muzykę tak samo. Zohar Fresco jest naprawdę wybitnym świadectwem tego, że człowiek może przybrać tak nieoczekiwaną formę. To, że on ma serce z prawej strony, to Państwo nie wiedzą, ale to jest w ogóle inna sprawa, to świadczy, on jest w ogóle <laughs> skądinąd. W każdym razie to, jak on gra na tych instrumentach i nawet jak się z nim porozmawia, jak on, jak on ma całą filozofię grania, to jest bardzo głęboka sztuka, która wypełnia całe jego rozumienie świata. Lars Danielsson także ma bardzo szeroki umysł i ma przede wszystkim szacunek do pojedynczego dźwięku i to jest coś, co mnie fascynuje. Dla mnie to jest taki kontakt trzech umysłów na scenie i to jest taka astralna jedność, która się rzadko udaje. W sztuce nie do końca chodzi o warsztat tak naprawdę. To znaczy warsztat musi być, żeby się pojawiać gdzieś tam w, w profesjonalnej prasie branżowej. Natomiast to poczucie twórczości, no to potrzebna jest umiejętność zjednoczenia się z kimś innym na scenie i to moi partnerzy potrafią. W muzyce chodzi o to, żeby jednak pieścić się nawzajem dźwiękami. Nie mam jakiejś takiej stałej reguły, że jak mam coś skomponować, to tam zaczynam od, na przykład od linii basu, albo od melodii, albo od wyznaczenia sobie czasu trwania. Właściwie tych drzwi do wejścia w proces kompozycji jest nieskończenie wiele i można zacząć proces od czegokolwiek.